Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nazywam się Mirella Piwiszkis i od dwudziestu lat jestem menadżerem. Mam doświadczenie zarówno w korporacjach, jak i w prowadzeniu własnego biznesu. Jednak moją największą pasją jest wspieranie ambitnych osób w rozwijaniu ich karier. Dzięki temu firmy, z którymi współpracuję, mogą w pełni wykorzystać swój biznesowy potencjał. Do tej pory do roli menadżera przygotowałam już ponad pięć tysięcy osób. W podcaście Szkoła Menadżerów dzielę się aktualną, sprawdzoną w praktyce wiedzą, ale co chyba najważniejsze, gotowymi do użycia narzędziami. Jeśli jesteś menadżerem, właścicielem firmy lub po prostu marzysz o awansie, ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam. Moi drodzy, największym wyzwaniem w rekrutacji jest predykcja przyszłych zachowań kandydata. Łatwo jest zweryfikować kompetencje specjalistyczne, nie sprawi nam trudności ewaluacja umiejętności zawodowych kucharza, spawacza, programisty, testera, project managera czy specjalisty do spraw lo- logistyki. Przewidywanie natomiast pożądanych przez firmę postaw pracowniczych, takich jak zaangażowanie, nastawienie na współpracę, inteligencja emocjonalna, orientacja na cel czy przejmowanie inicjatywy, to szalenie trudne zadanie. A firmy już wiedzą, że ciężej o modyfikację postawy niż przyuczenie do zawodu. Z rywalizacyjnego kandydata nie uczynisz team playera. Gdy dla kogoś istotną wartością jest kariera, ciężko będzie wykrzesać w nim misyjność chociażby. W efekcie menadżerowie coraz częściej rekrutują właśnie poprzez weryfikację wartości i postaw, chociażby łączyło się to ze wsparciem kandydatów w ich przebranżowieniu. Zaprezentuję Wam zatem dzisiaj narzędzie pozwalające przewidzieć przyszłe zachowania Waszych pracowników w pracy aż w pięćdziesięciu pięciu procentach. Dla porównania powiem, iż tradycyjna rozmowa kwalifikacyjna daje jedynie dziesięć procent pewności co do postaw pracownika i jego wartości. Dzisiaj o wywiadzie behawioralnym. W wywiadzie behawioralnym łatwo zweryfikujemy. Po pierwsze, zgodność deklaracji kandydata o posiadanych cechach czy wartościach ze stanem rzeczywistym. Reprezentowane postawy. Zbieżność rozumienia przez kandydata cech czy kompetencji, które my chcemy ocenić. Zbieżność z naszym rozumieniem. Doświadczenie i zachowanie kandydata w interesujących nas sytuacjach. Zapraszam bardzo serdecznie.
Wywiad behawioralny opiera się na dwóch bardzo ważnych założeniach. Pierwszym jest to, że najdokładniejszym predyktorem przyszłych wyników są dotychczasowe wyniki w podobnych sytuacjach. Czyli, że jeśli w poprzedniej pracy, na przykład w trakcie pandemii, menadżer zbudował efektywny wirtualny zespół, to prawdopodobnie dzisiaj, gdy pracownicy mają szansę spotkać się od czasu do czasu w biurze, będzie w stanie z jeszcze większą skutecznością skupić zespół wokół realizacji celów organizacji. Drugim założeniem, znajdującym potwierdzenie w moim doświadczeniu i doświadczeniu innych rekrutujących, jest obserwacja, iż um, w dogłębnie przeprowadzonym wywiadzie behawioralnym znacznie trudniej jest kandydatowi po prostu kłamać czy fantazjować. Nie rozmawiamy bowiem o hipotetycznych sytuacjach, tylko o wydarzeniach, które miały miejsce w przeszłości. Możemy więc zweryfikować wiarygodność historii poprzez pytania o szczegóły, na przykład o czym w tym momencie myślałeś lub gdzie to się działo, kto uczestniczył w tym spotkaniu, albo też przeprowadź mnie proszę przez proces decyzyjny. Jeśli opowiadana historia nie jest całkowicie szczera, nie przetrwa lawiny dociekliwych pytań. Jak zatem przeprowadzać wywiad behawioralny? Przygoda z wywiadem takim, nazywamy go też czasem wywiadem epizodycznym, zaczyna się oczywiście na etapie przygotowań do rekrutacji. Cechy, których poszukujemy u kandydatów, zwykle wynikają z wartości organizacji i modeli kompetencyjnych. W korporacjach jest to najczęściej bardzo dobrze rozpisane. Gorzej z małymi czy średnimi firmami. Tam najczęściej mamy nazwane wartości, ale zwykle są one słabo zdefiniowane, jeśli w ogóle. Warto więc zacząć od zdefiniowania zachowaniowego, czyli jakich zachowań spodziewalibyśmy się po osobie, której bliskie są wartości, których poszukujemy, cechy czy postawy, które będą podstawą rekrutacji. I teraz tak, niedawno wspierałam firmę gamingową, we wdrażaniu kultury opartej o wartości. Elementem tego było naturalnie też przyuczenie rekruterów, menadżerów do rekrutowania poprzez wartości z wykorzystaniem wywiadu behawioralnego. I jedną z kilku istotnych wartości w tej firmie była wartość can-do attitude. Tak była opisana, nazwana po angielsku, rozumiana przez nich jako dążenie do celu, determinacja, trudności, jakie jest w stanie pokonać kandydat w drodze do sukcesu, zdolność automotywacji, motywowania innych czy przekuwania porażki w sukces. I teraz pierwszą rzeczą, której szukaliśmy i zachęcam Was do tego, żebyście to samo zrobili ze swoimi wartościami, postawami, cechami, kompetencjami miękkimi, to żeby się zastanowić, jak ja jako menadżer mógłbym zaobserwować tę postawę. Czyli odpowiadaliśmy sobie razem z zespołem menadżerskim na pytania, jakie zachowania kandydata byłyby dla nas pożądane, gdyby on miał tą postawę can-do attitude. I na przykład w sytuacji problemu najpierw szuka rozwiązań sam. Był to jeden, jedna z propozycji menadżerów. Drugie pytanie, na które sobie odpowiadaliśmy, jakich zachowań byśmy nie pożądali, czyli jakie przeczą naszemu rozumieniu podejścia can do. I tutaj mogłoby paść w sytuacji problemu, biegnie od razu do przełożonego. To jest coś, czego chcemy uniknąć. I trzecie pytanie, jakie zachowanie byłoby ewentualnie nadużywaniem tego podejścia can-do attitude, przed którym byśmy się bronili? Przykład, w sytuacji problemu bazuje jedynie na swoich pomysłach, nie biorąc pod uwagę opinii innych. I teraz jak sobie rozpiszecie do wartości czy postawy zachowania pożądane, zachowania niepożądane i tak zwany overuse, czyli co mogłoby was zaniepokoić, jeżeli ktoś by za bardzo korzystał z danej kompetencji, to macie właściwie gotowca. Czyli po pierwsze od razu podpowiedź do sytuacji, o które będziecie pytać.
Sprawdzenie, czy tak samo rozumiemy pojęcia zaangażowanie czy can-do attitude i czy właśnie te zachowania się przejawiają, czy będą się przejawiać, na które liczymy. Ja na przykład miałam taką sytuację. Ważne w jednym z moich biznesów jest bardzo zaangażowanie i to się też pojawiło jako taki wymóg w ogłoszeniu rekrutacyjnym, no więc oczywiście wszyscy, którzy się zgłosili, to się zgłosili pisząc o sobie i mówiąc o sobie, że są szczególnie zaangażowani. W związku z czym, słuchajcie, kiedy poprosiłam o sytuację, o opisanie historii z życia różnych kandydatów, w której przejawiło się to ich wyjątkowe zaangażowanie, no to na przykład jedna z kandydatek powiedziała, że no właśnie w poprzedniej firmie była taka sytuacja, że zepsuł się komputer tuż przed jej wyjściem, no i ona postanowiła zostać po godzinach, żeby jeszcze móc wysłać raport w terminie taki, który miała wysłać dokładnie tego dnia. No i teraz już nie będę się zagłębiać w tę historię, ale dla mnie to jest informacja, jak ludzie rozumieją zaangażowanie. Dla mnie zostanie po godzinach jako przykład wyjątkowego zaangażowania, kiedy mamy sytuację kryzysową, nie jest adekwatny do mojego rozumienia zaangażowania. I to jest już dla mnie informacja, że być może nie o takim zaangażowaniu rozmawiamy. A więc kiedy pociągniecie wywiad behawioralny, dopytacie jeszcze, zadacie jeszcze kilka pytań pogłębiających, możecie zobaczyć, że ktoś naprawdę myśli o sobie, że jest zaangażowany, albo że jest prokliencki, albo że jest odważny. Ale kiedy opisuje tę sytuację i myśli i emocje z tym związane, może się okazać, że dla was to nie jest szczególne zaangażowanie czy szczególna odwaga. I to nie jest to, czego poszukujecie. Wywiad behawioralny to nic innego jak poproszenie kandydata o zaprezentowanie historii z przeszłości, w której dana postawa, dana wartość czy cecha miała szansę się przejawić. Tylko tyle i aż tyle, ponieważ diabeł tkwi w szczegółach. A zatem, jeśli poszukujemy osoby, którą cechuje elastyczność i radzenie sobie ze zmianą, a dany kandydat opisuje siebie jako osobę faktycznie łatwo adaptującą się do zmian, wystarczy poprosić, aby opowiedział o sytuacji z poprzedniego miejsca pracy bądź o sytuacji życiowej, w której ta elastyczność, sztuka adaptacji się przejawiła. Jeśli chcemy sprawdzić, jak kandydat rozumie na przykład decyzyjność, wystarczy poprosić, O to, aby przybliżył nam sytuację, kiedy to musiał podjąć najtrudniejszą decyzję w dotychczasowej pracy zawodowej. Albo o sytuacji, gdy musiał podjąć decyzję pod presją czasu bez kompletnych informacji. Co decyduje o tym, o opis jakiej sytuacji prosimy? Właśnie te zachowania pożądane i niepożądane, o które zadbamy w przygotowaniu. I teraz ponownie taki bardziej rozbudowany dla Was przykład w innej organizacji. Jedną z wartości też opisanej po angielsku było adventurer, czyli taki, nie wiem nawet jak to powiedzieć po polsku, ale ktoś, kto szuka przygody, kto jest nastawiony na przygodę. No bardzo różnie można to rozumieć, można tego nawet nie zrozumieć. Wartość ta opisana przez korporację, bo to akurat była korporacja, była w następujący sposób. Oczekiwali inicjatywy, skłonności do podejmowania ryzyka, pewnego rodzaju entuzjazmu, szybkości w podejmowaniu decyzji, wychodzeniu naprzeciw wyzwaniom, odwagi w poszukiwaniu nowego zakresu działań czy angażowania się w dodatkowe projekty. To rozumieli pod wartością czy postawą typu adventurer. I teraz, jak mamy w ten sposób opisaną postawę, to zaczynamy poszukiwać sytuacji czy pytań, które będziemy zadawać w wywiadzie behawioralnym. Być może byłaby to prośba: opowiedz o sytuacji, kiedy musiałeś przejąć po kimś projekt. A może kiedy byłeś pierwszy, który w jakiejś sprawie podjął działanie. Albo opowiedz sytuację, gdy nastąpiła po prostu zmiana w zakresie twoich obowiązków. Albo też o twoim pomyśle, który wprowadził realną zmianę. Lub też kiedy miałeś trudność, by przekonać innych do swojego pomysłu. W zależności od tego, jak rozumiemy wartość, jak ją rozpiszemy na zachowania, o taką sytuację prosimy. I ważnym jest, aby rozbudować tę historię, aby zadawać pytania pogłębiające, ponieważ podstawową strukturę wywiadu behawioralnego daje tak zwany model STAR, który jest akronimem, który pokazuje cztery etapy wywiadu epizodycznego. Po pierwsze situation, tak? Czyli pytamy o sytuację i dopytujemy się, kto tam był, jak to wyglądało, o jakiej porze dnia to było, gdzie, kiedy.
To są pytania, które właściwie dają menadżerowi prowadzącemu rekrutację, czy pozwalają na sprawdzenie wiarygodności tej historii. Jeżeli ktoś zaczyna się mieszać, nie pamięta, spuszcza wzrok, czyli też obserwujecie pewnego rodzaju zachowania, które są wskaźnikiem kłamstwa. Zachowania, które są wskaźnikiem kłamstwa, to jest na przykład manipulowanie ręką wokół twarzy, wokół ust, wszelkiego rodzaju zmiany, czyli jeżeli ktoś na was nie patrzył, nie miał z wami kontaktu wzrokowego i nagle przypominając sobie tę sytuację wpatruje się w was bardzo intensywnie albo miał kontakt wzrokowy i teraz spuszcza wzrok i faktycznie nie jest w stanie odpowiedzieć na te pytania, to może sugerować, nie musi, bo ta sytuacja mogła być dawno, ale może wam sugerować, że troszeczkę koloryzuje. I teraz, jeżeli nie jest w stanie przytoczyć takiej sytuacji, to zastanówmy się nad tym, jaka jest jego samoświadomość. Jeżeli myśli o sobie, że jest, załóżmy, team playerem, a nie potrafi sobie przypomnieć sytuacji, w której pomógł koledze, choć nie musiał, no to prawdopodobnie jest to jedynie deklaracja z jego strony, że jest team playerem, bo spodziewa się albo zobaczył w ogłoszeniu, że tego oczekujecie. A więc zaczynamy od sytuacji, dogłębnie ją analizując. Następnie jest task, czyli zadanie. Dopytujemy, czego dotyczyło zadanie, albo jaki był cel, albo jakie było oczekiwanie twojego lidera w tej sytuacji. Kolejny element dobrej historii, która pozwala nam zweryfikować wartości, to action, czyli jakie działania, drogi kandydacie, podjąłeś, co konkretnie zrobiłeś, jak się zachowałeś, no i na końcu result, czyli jakie były rezultaty podjętych przez ciebie działań. Ten model STAR może wam bardzo fajnie ustrukturyzować wywiad epizodyczny, natomiast proszę pamiętajcie, że sama sytuacja, opis zachowania, podjętych działań czy opis rezultatów nie dadzą wam wystarczającej wiedzy na temat postawy kandydata. Albowiem postawa to nie tylko komponent behawioralny, czyli to, co człowiek zrobił i jakie osiągnął efekty. To również komponent emocjonalny.
To, co czujemy w danej sytuacji, jakie są nasze reakcje emocjonalne wobec tej sytuacji oraz komponent poznawczy, jakie się pojawiły myśli, jakie opcje kandydat rozważał, dlaczego podjął taką, a nie inną decyzję. Ponieważ możecie mieć kandydata, który zachował się w wymarzony przez was sposób, a wcale nie reprezentuje pożądanej postawy. Bardzo szybki przykład z wczoraj, mój, z mojego życia. Weekend spędziłam w Krakowie na sesji zdjęciowej. Podróżowałam pendolino z Warszawy do Krakowa i z powrotem z trzydziestokilogramową walizką, tak wielką jak ja sama niemalże. Tak, dużo butów ze sobą zabrałam, bo nie wiedziałam, na które będę się decydowała. I na dworcu warszawskim, gdy obsługa pociągu, dodam, że kobieta, zobaczyła mnie z tym gigantycznym bagażem, zapytała natychmiast, czy może pomóc i właściwie nie czekając na odpowiedź zeszła na peron, chwyciła walizkę i wspólnymi siłami wrzuciłyśmy <laughs> tę walizkę do wagonu. Kiedy natomiast wysiadałam z pociągu, pewien pan, będący w obsłudze tego pociągu, widząc mój gigantyczny bagaż, odwracał głowę w drugą stronę. Okazało się jednak, że nie byłam w stanie samodzielnie wystawić walizki na peron. Za mną ludzie w kolejce zaczęli się niecierpliwić, bo zablokowałam ich, kiedy chcieli wysiadać. I wtedy pan podjął życiową decyzję i spytał, czy może mi pomóc. Jedna i druga osoba mi pomogła. Ale chyba oczywistym jest, że pierwszą można nazwać chętną do pomocy i zorientowaną na klienta, a drugą niekoniecznie. Dlatego wywiad behawioralny należy pogłębiać, pytać dlaczego, docierać do powodów, myśli, uczuć. Co wtedy myślałeś? Jakie opcje rozważałeś? Co było dla ciebie najtrudniejsze? Jak poradziłeś sobie ze stresem? Jak również fajnie jest na koniec podpytać, jak kandydat ocenia daną sytuację, swoje zachowanie z perspektywy czasu. Czyli zadać pytanie, co byś zmienił w swoim podejściu? Z czego jesteś zadowolony? Co twoim zdaniem było, nie wiem, triggerem, żeby zachować się w ten sposób? Wtedy będziecie mieć pewność co do trwałości i dostępności danej postawy, bo czasem pod wpływem chwili zachowamy się nie do końca zgodnie ze, swo- ze swoją naturalną postawą, ale analiza krytyczna potem naszego zachowania i podjętych decyzji też bardzo fajnie Wam pokazuje, jaką świadomość i prawdziwe wartości ma kandydat.
Kończąc ten niezwykle krótki odcinek, dopiero teraz się zorientowałam, że tak szybko mi poszło, rozmowa behawioralna dostarcza bardziej obiektywnego zestawu faktów, które umożliwiają podjęcie decyzji o zatrudnieniu tego, a nie innego kandydata. Zamiast pytać o hipotetyczne, jak by się pan zachował w sytuacji, kiedy na przykład odebrano by panu część odpowiedzialności, warto prosić o opowiedzenie historii, w której pożądana cecha się przejawia, nie zapominając o pogłębianiu pytań i docieraniu do prawdziwych źródeł podejmowanych decyzji o danych zachowaniach. Ja osobiście nie mam talentu rekrutacyjnego, raczej jestem beztalenciem i to, co mnie ratuje, jeśli chodzi o rozmowę z kandydatami, to właśnie bardzo prosty, a ujawniający prawdziwe oblicze kandydata wywiad behawioralny zwany epizodycznym. Zapraszam jak zwykle na mirella piwiszkis kropka com ukośnik sześćdziesiąt cztery. Tam znajdziecie notatki do odcinka. Wrzucę Wam też kilka swoich takich sztandarowych pytań, które mi pomagają zweryfikować hierarchię wartości kandydatów. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień.